Cześć. Koniec trzeciej fazy filmów Marvela to dobry czas na pewne podsumowania. W związku z tym postanowiłem przygotować dla was ranking 10 najpotężniejszych postaci, które dotychczas pojawiły się w tym uniwersum. Oczywiście ranking ten opiera się tylko i wyłącznie na umiejętnościach i power levelu, które rzeczeni bohaterowie wykazali w 23 filmach MCU, od Iron Mana do Spider-Mana 2, a nie w komiksach, grach, serialach animowanych bądź netflixowych czy innych dziełach kultury, w których także zdarzało im się pojawiać. Pod uwagę biorę tutaj również zarówno superbohaterów, jak i superzłoczyńców. Jako, że wszyscy działali w granicach jednego uniwersum, nie będę tutaj również oddzielał bohaterów kosmicznych od tych ziemskich, jak również skupię się tylko i wyłącznie na ich faktycznej potędze, a nie roli, jaką odegrali. Dlatego na tej liście nie znajdą się ani Kapitan Ameryka, ani Iron Man. Sorry, fani. Mimo wszystko jednak, aby być branym pod uwagę, dana postać musi występować w świecie MCU w większej roli niż tylko epizodyczna. Dlatego w rankingu nie pojawia się m.in. anonimowy Celestial przywołany we wspomnieniach kolektora, choć niewątpliwie była to jedna z najpotężniejszych postaci jakie do tej pory dane było nam oglądać w uniwersum. Na wstępie dodam jeszcze, że jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij o kliknięciu łapki w górę i przyciska subskrybuj. Zaczynamy! Miejsce 10. Spider-Man Peter Parker, nastolatek o pajęczych umiejętnościach, zwalczający przestępczość na ulicach Nowego Jorku. Ugryziony przez radioaktywnego pająka w okresie dojrzewania, Peter zdobył niezwykłą siłę i szybkość oraz umiejętność przyklejania się do ścian. Dzięki temu znakomicie radził sobie w walce, ale jego prawdziwą siłą były tak naprawdę przede wszystkim jego intelekt oraz geniusz, które podziwiał nawet Tony Stark. Peter już na samym początku swojej superbohaterskiej kariery opatentował syntetyczną sieć pajęczą oraz jej wyrzutnie, dzięki którym unieruchomił rękę Ironmana oraz wyrwał tarczę kapitanowi Ameryce. Jego rozwój postępował tak niesamowicie szybko, że już kilka lat później widzimy, jak w filmie daleko od domu samodzielnie konstruuje całą swoją zbroję z nanomaszyn Tonego Starka. Brał udział w wojnie bohaterów, opowiadając się po stronie Ironmana. Podczas bitwy na lotnisku starł się w bezpośrednim pojedynku z Falconem i zimowym żołnierzem i samodzielnie pokonał ich obu, a następnie stoczył wyrównaną walkę z Kapitanem Ameryką i zaszerpniętym z gwiezdnych wojen sposobem powalił na ziemię olbrzymiego ant -mana. W swoim pierwszym solowym filmie Spider-Man rozprawił się z dwoma złoczyńcami, szokerem i wulczurem. Podczas wojny nieskończoności poleciał w kosmos i wraz z Iron Manem, doktorem Strange'em i Strażnikami Galaktyki stawił na Tytanie opór Thanosowi, niemalże pozbawiając go rękawicy. Nieco wcześniej uratował również Iron Mana przed ciężkimi obrażeniami, zatrzymując nacierający na niego cios kul obsidiana. To również Spider-Man, ponownie wykazując się sprytem, znalazł sposób na unicestwienie Ebony Mo, ratując tym samym doktora Strange'a. W trakcie bitwy o Ziemię, najdłużej ze wszystkich bohaterów ochraniał rękawice nieskończoności, czym udowodnił swoją zręczność. A w daleko od domu zdobył dostęp do niemal całej technologii Stark Industries, co czyni go aktualnie najlepiej wyposażonym technologicznie bohaterem w MCU. Może jedynie poza Czarną Panterą. Składając to wszystko w całość, dostajemy obraz nastolatka, który nie chce angażować się w wielkie konflikty, woląc pozostawać bohaterem z sąsiedztwa ale jego umiejętności oraz intelekt w połączeniu z technologią Tonego Starka czynią go zbyt potężnym, by pozwolono mu w ten sposób marnować jego potencjał. Miejsce 9. Hela Córka Odyna i asgardzka bogini śmierci. Jej moc pochodziła z Asgardu i tylko jego władca, jej ojciec Odyn, był w stanie poskromić jej mordercze zapędy i uwięzić ją na tysiąclecia w krainie umarłych. Po jego śmierci opuściła więzienie i stanęła naprzeciw swoich braci, Tora i Lokiego, niszcząc gołymi rękoma rzucony w nią przez Tora Mjolnir i wyrzucając obóz Bifrostu w przestrzeń kosmiczną. Po dotarciu do Asgardu, w mgnieniu oka zniszczyła wszystkich, którzy jej się sprzeciwiali, w tym dziesiątki Inherjarów na czele z Hogunem i zasiadła na tronie, mianując się królową. Heimdall uważał, że gdyby nie udało mu się zabrać w porę miecza kontrolującego Bifrost i uniemożliwić Heli podróży między wymiarami, to jej moc i żądza władzy były na tyle potężne, że z łatwością podbiłaby wszystkie dziewięć światów. Podczas ragnaroku Hela kolejny raz upokorzyła również samego Tora, pozbawiając go oka oraz pokonując go, gdy ten władał pełnią swojej mocy. By ją unicestwić, Thor musiał poświęcić Asgard i pozwolić, by zgodnie z przepowiednią ognisty demon Surtur zniszczył nordyckie królestwo wraz z Helą. W przeszłości Hela była głównym architektem niezwyciężonej potęgi Asgardu, którego armie pod jej przywództwem podbiły dziewięć światów, a po uwięzieniu jej przez Odyna pewnego razu stoczyła walkę z Walkiriami, zabijając wszystkie oprócz Brunhildy. Moim zdaniem była to najpotężniejsza istota w Asgardzie, potężniejsza nawet od Tora. A jej niskie miejsce wynika tylko i wyłącznie z tego, że została unicestwiona dzięki sprytnemu wykorzystaniu przepowiedni, zanim zdążyła namieszać gdzieś dalej niż tylko w Asgardzie. Miejsce 8: Ego Przedstawiciel rasy celestiali, przedwieczna i niezwykle potężna kosmiczna istota, której głównym celem była ekspansja na inne planety i podporządkowanie sobie całego istnienia we wszechświecie, a następnie jego zniszczenie. Istniał w przestrzeni w formie żyjącej planety, ale potrafił również przybierać formę humanoidalną. W ramach ekspansji przez miliony lat podróżował po innych planetach, na każdej zasadzając cząstkę siebie w postaci zabójczego nasienia oraz płodząc dziecko. W ten sposób chciał zawładnąć wszystkimi planetami oraz stworzyć drugiego celestiala, z którym mógłby tego dokonać, gdyż moc jednego tylko celestiala była do tego niewystarczająca. Odpowiednie geny ujawniły się w jego ziemskim synu Piterze Quillu, który był w stanie wytrzymać moc kamienia nieskończoności. Ego posiadał moc pozwalającą mu na rozprawienie się jednym uderzeniem z całą flotą suwerennych oraz unieruchomieniem całego składu strażników galaktyki naraz. Dodatkowo, potęgując swoją moc genem celestiala przekazanym Star-Lordowi, był w stanie zawładnąć setkami innych planet, niemalże doprowadzając do eksterminacji wszystkich istot je zamieszkujących. Moc płynąca z wnętrza planety, którą był, oddziaływała na celestialski gen Petera Quilla i przez dłuższą chwilę walczył on z ego jak równy z równym, niemniej jednak nie był w stanie bezpośrednio go zabić. Ostatecznie ego został unicestwiony dzięki bombie podłożonej przez Baby Gruta na jego mózgu, stanowiącym jądro planety. Ego uważał się za swego rodzaju Boga i niewątpliwie przez większość postaci w MCU byłby tak odbierany. Jego motywacje mogły być dla strażników niezrozumiałe, ale niewątpliwie ego odcisnął na składzie swoje piętno i był dla nich nie mniejszym zagrożeniem niż Thanos. Gdyby nie to, że nie docenił miłości Petera do jego matki i nie przewidział, że ten odrzuci możliwość stania się półbogiem, by ratować przyjaciół, mógłby zrealizować swój plan, stając się jedyną istotą we wszechświecie. Miejsce 7. Vision. Android stanowiący połączenie dwóch systemów sztucznej inteligencji opracowanych przez Tony'ego Starka, mianowicie Altrona i Jarvisa, z ciałem wykonanym z vibranium oraz napędzany mocą Kamienia Umysłu. Był jedną z nielicznych postaci, która posiadała tak ogromną ilość mocy, by przetrwać wystawienie na działanie któregokolwiek z kamieni nieskończoności poza kamieniem duszy, oraz była zdolna podnieść Mjolnir. Tylko on był w stanie przeniknąć do systemu Altrona i uniemożliwić mu przeniesienie swojej jaźni na inne obiekty. Ten heroiczny akt niemal doprowadził go do śmierci, lecz pomimo tego zregenerował się i powrócił na pole bitwy, ratując Tora przed śmiercią z rąk Altrona. Podczas bitwy o Sokowie rozprawiał się z dronami Altrona z taką łatwością i gracją, że War Machine nie mógł wyjść z podziwu nad jego umiejętnościami. A ostatecznie to właśnie on unicestwił Altrona, przeciwnika, z którym nie potrafił poradzić sobie cały skład Avengers. Po bitwie o Sokowie dołączył do Avengersów, a podczas wojny bohaterów opowiedział się po stronie Tony'ego Starka. Pomimo tego, podczas bitwy na lotnisku patrolował tylko teren, używając swoich mocy głównie w celach ostrzegawczych, gdyż nie chciał zrobić krzywdy swoim przyjaciołom, a wiedział, że gdyby na serio stanął przeciwko nim do walki, to by ich zmasakrował, co potwierdziło się gdy jednym niefortunnym i przypadkowym wystrzałem energii kamienia umysłu prawie zabił War Niestety, pomimo swojej potęgi i kontroli nad kamieniem umysłu, Wyżyn podczas pobytu w Szkocji prawie zginął z ręki dzieci Tanosa, a następnie podczas bitwy o Wakandę został zabity przez samego Thanosa. Istnieje jednak szansa, że Shuri zdążyła przepisać kod źródłowy, z którego Wyżyn był stworzony, i w następnej fazie bohater ten w jakiejś formie powróci. Miejsce szóste: Hulk Drugie ja genialnego doktora Bruce'a Bannera, ujawniające się w momencie, w którym ten się denerwował. Praktycznie bezmyślna, napędzana szałem, kreatura o ogromnej sile, która niszczyła wszystko, co znajdowało się w zasięgu jej ramion. Pomimo iż nie dało się go kontrolować, Hulk był potężną bronią w rękach Avengersów. Pokonał w bezpośrednim pojedynku Abomination i wytarł podłogę Loki, masakrując go okrutnie. Był niepokonanym gladiatorem na Sakarze do czasu pojawienia się Tora oraz brał udział w Ragnaroku, w którym uratował Asgardczyków, pokonując wielkiego Wilka Fenrira. Pomimo sprzeczania się z Torem, Oto, który z nich jest najsilniejszym Avengerem, był od niego nieco słabszy, co widać szczególnie w scenie pojedynku na Sakarze między tymi dwoma panami. Hulk został również nie tylko łatwo pokonany przez Thanosa, ale także przez maszynę do ujarzmiania go, zwaną Hulk Hulkbusterem, stworzoną przez Tony'ego Starka. Również Ancient One łatwo go ujarzmiła, co świadczy o tym, że w pojedynku nie miałby podjazdu do Doktora Strange'a, który był przez nią nazywany najpotężniejszym z czarodziejów. Co więcej, pomimo starań Bannera, Hulk nie chciał wziąć udziału w Wojnie Nieskończoności, będąc przestraszonym po przegranej walce z Thanosem. Potęgę Halka potwierdza jednak fakt, że jako jedyny poza Thanosem przeżył użycie mocy wszystkich Kamieni Nieskończoności, co nie udało się Iron Manowi. W związku z tym obecność Halka wśród dziesięciu najpotężniejszych bohaterów MCU jest koniecznością. Miejsce 5. Scarlet Witch Mieszkanka Sokowi, która poddała się eksperymentom Hydry, w wyniku których nabyła moce telekinezy, telepatii i manipulacji energią. Po upadku Hydry dołączyła wraz ze swoim bratem Quicksilverem do Altrona, by walczyć przeciwko Avengers i zemścić się na Tonym Starku, którego firma sfinansowała bombę, od wybuchu której zginęli ich rodzice, gdy ci mieli 10 lat. Po ujawnieniu rzeczywistych intencji Altrona, którymi było zniszczenie całej ludzkości, oboje zdecydowali się jednak walczyć u boku Avengers. W trakcie tego konfliktu dopiero uczyła się korzystać ze swoich zdolności, ale i tak była już w stanie pomieszać zmysły tonemu Starkowi, kapitanowi Ameryce, Black Widow, Hulkowi oraz Thorowi. Podczas bitwy o Sokowie zmanipulowała umysły tysięcy mieszkańców, umożliwiając ich natychmiastową ewakuację, a następnie walczyła przeciwko armii Altrona. Podczas wojny bohaterów opowiedziała się po stronie kapitana Ameryki i uciekła z wieży Avengers, by dołączyć do walki, wcześniej pokonując pilnującego ją wyżona. Podczas walk na lotnisku pokonała atakiem dystansowym czarną wdowę i czarną panterę. W trakcie wojny nieskończoności sama broniła wyżona przed dziećmi Thanosa do czasu przybycia kapitana Ameryki, Falcona i czarnej wdowy. Podczas bitwy o Wakandę potężnym atakiem zmasakrowała wielu żołnierzy Thanosa, ratując tym samym Czarną Wdowę i Okoje, a potem udowodniła jak potężna jest jej moc, niszcząc swoją energią kamień umysłu i będąc jedyną postacią poza kapitanem Ameryką, która choć na moment zatrzymała Thanosa. Podczas bitwy o ziemię wybijała największych i najsilniejszych członków wrogiej armii oraz sama niemalże zniszczyła Thanosa z przeszłości, z którym we trójkę nie mogli sobie poradzić kapitan Ameryka, Thor i Iron Man. Tak naprawdę nie wiemy, czy to szczyt jej możliwości, bo potęga Scarlet Witch rosła wraz z każdym kolejnym filmem, w którym się pojawiała, gdyż im dłużej posiadała swoje moce, tym bardziej potrafiła z nich korzystać. Być może zapowiedziany na Disney Plus serial poświęcony jej i Wyżynowi oraz kolejne fazy MCU pokażą kolejne etapy jej ewolucji jako superbohaterki, i w przyszłości znajdzie się ona w tym rankingu jeszcze wyżej. Miejsce czwarte: Doctor Strange. Najpotężniejszy z czarodziejów i strażnik kamienia czasu. Był odpowiedzialny za ochronę Ziemi przed międzywymiarowymi zagrożeniami, a Ancient One twierdziła, że był w tym najlepszy ze wszystkich, co niemalże z automatu stawia go wśród najpotężniejszych postaci MCU. Swoje kompetencje potwierdził przede wszystkim, gdy obronił Ziemię przed anihilacją z rąk potężnego kosmicznego bytu nazywanego Dormamu, zamykając go z użyciem kamienia czasu w niekończącej się pętli. Potrafił również tworzyć przejścia teleportacyjne i międzywymiarowe oraz używać szeroko zakresowej magii, zarówno ofensywnej jak i defensywnej. Gdy Ebony Mo próbował zabrać mu Kamień Czasu, Dr. Strange obłożył go niemożliwą do złamania klątwą, dzięki której do kamienia absolutnie nikt nie mógł się dostać bez jego woli. Następnie na Tytanie stoczył bardzo wyrównaną walkę z Thanosem, władającym już mocą Czterech Kamieni Nieskończoności której po raz pierwszy pokazał, jak potężną mocą dysponuje. Ostatecznie oddał Thanosowi kamień, by uratować Tony'ego Starka, gdyż po wniknięciu swoim umysłem w 14 milionów 605 możliwych wizji przyszłości wiedział, że uratowanie Ironmana kosztem oddania kamienia jest jedyną opcją, która może doprowadzić do ostatecznego zwycięstwa nad Thanosem. To również on do spółki z Wongiem 5 lat później zebrał wszystkich bohaterów, którzy powrócili do życia po cofnięciu działań Thanosa przez Hulk'a i przeteleportował ich wszystkich naraz na miejsce walki z Thanosem. Pomimo iż jak do tej pory Doctor Strange nie wystąpił w zbyt wielu produkcjach MCU, jego postać już spięła się na poziom, którego inni ziemscy bohaterowie nie są w stanie osiągnąć. A kolejny jego solowy film, zatytułowany Multiverse of Madness, wydaje się tylko kontynuować ten trend. Czekamy. Miejsce trzecie, Thor Asgardzki bóg piorunów i najpotężniejszy z Avengersów. Brał udział w większości wielkich konfliktów w serii i jako jedyny z Avengersów był superbohaterem na kosmiczną skalę. Dzierżył młot Mjolnir, który zawsze trafiał w cel, a wyrzucony wracał do jego ręki i poza kilkoma wyjątkami nikt inny nie był w stanie go podnieść. Młot ten był tak silny, że mógł nim powalić nawet Halka. Thor trzykrotnie obronił Asgard: raz przed Olbrzymami, drugi raz przed mrożnymi elfami, a trzeci raz przed swoją siostrą Helą. Chociaż ta ostatnia akcja wiązała się ze zniszczeniem Heli wraz z dotychczasowym Asgardem przez ognistego demona Surtura i przetransportowaniem Asgardczyków na Ziemię. Wraz z resztą Avengersów obronił również Ziemię przed Lokim oraz Altronem. Po kolei tracił jednak bliskie swojemu sercu osoby. Najpierw z ręki mrocznych elfów zginęła jego matka, później początek Ragnaroku zabrał jego ojca, a gdy w ataku Thanosa na statek za zgardczykami zginął jego brat i najlepszy przyjaciel, Thor był na skraju załamania. Jedynym co jeszcze go napędzało była chęć udaremnienia planu Thanosa i zabicia go, co prawie by mu się udało pomimo iż Thanos władał już wtedy mocą wszystkich kamieni nieskończoności. By to zrobić pomógł Karłowi Eitriemu wykuć dla niego jeszcze potężniejszą od Mjolnira broń, wystawiając się na działanie pełnej mocy gwiazdy na planecie Nidavellir i niemal przypłacając to życiem. Po wszystkim pojawił się w Wakandzie na polu bitwy z armią Thanosa, gdzie pokazał jak potężną mocą włada, powalając samemu dziesiątki jak nie setki żołnierzy Thanosa. Pomimo iż podczas wojny nieskończoności jako jedyny naprawdę poważnie zranił szalonego tytana, nie udało mu się udać jego planu zagłady połowy istnień we wszechświecie, przez co popadł w depresję. W Endgame jego załamanie nerwowe przedstawione zostało jako comic relief, a sam Thor mocno ucierpiał na tym jako superbohater. Ale nie można zapominać, że w trakcie trwania trzech faz filmowego uniwersum Marvela pokonał m.in. takie postacie jak Hulk, Malekit, Hela czy Surtur oraz niezliczone zastępy pomniejszych wrogów Avengersów. Dlatego nie mógł on znaleźć się poza podium. Miejsce drugie, Carol Danvers znana jako Kapitan Marvel. Była pilot wojskowa, która przez napromieniowanie energią Tesseractu podczas przypadkowego zniszczenia prototypu silnika prędkości nadświetlnej zyskała kosmiczne supermoce. Pochodziła z Ziemi, ale po wypadku została porwana przez przedstawiciela kosmicznej rasy Kree, który wymazał jej pamięć i dokonał transfuzji krwi Kree do jej żył, tworząc z niej hybrydę i tajną broń swojej rasy w wojnie przeciwko z królom. Po ponownym przybyciu na Ziemię w latach 90., Karol powoli zaczęła sobie przypominać swoje poprzednie życie oraz odkrywać prawdę o przedstawicielach swojej rasy i wystąpiła przeciwko Kree, sprzeciwiając się władającej nimi sztucznej inteligencji, a następnie niszcząc chip, który krępował jej mocy, odblokowała pełnię swoich możliwości to pozwoliło jej na zniszczenie w pojedynkę całej kosmicznej floty zmierzającego w kierunku Ziemi Ronana Oskarżyciela oraz na pokonanie swojego dawnego mentora Jon Roga, który okazał się oszustem i manipulatorem. Po tych wydarzeniach kapitan Marvel zniknęła na 23 lata w kosmosie, rozwiązując problemy nieznanych planet, powróciwszy dopiero po wojnie nieskończoności i wymazaniu przez Thanosa połowy istnień we wszechświecie. Namierzyła ona zagubiony w kosmosie między Tytanem a Ziemią statek, na którym znajdowali się Tony Stark i Nebula, oraz pomogła Avengersom dopaść Thanosa na jego planecie. To jednak na nic się nie zdało, gdyż ten zdołał już zniszczyć Kamienie Nieskończoności i skutków jego działań nie dało się w tak prosty sposób odwrócić. Znowu opuściła na jakiś czas Ziemię, tym razem pozostając w kontakcie z Avengers'ami, i powróciła podczas ostatecznej potyczki z Thanosem z przeszłości, w której zniszczyła statek szalonego Tytana oraz stoczyła z nim pojedynek, w którym przeważała do czasu, aż ten użył kamienia mocy. Ze wszystkich superbohaterów, którzy przewinęli się przez te trzy fazy Marvel Cinematic Universe. Nikt nie ma nawet najmniejszego podjazdu do mocy, jaką włada Carol Danvers. I mam nadzieję, że teraz, gdy konflikty w Marvelu zaczynają wkraczać na poziom kosmiczny, zacznie ona pełnić znacznie większą rolę w uniwersum niż do tej pory. Bonusowe wyróżnienia. W sekcji bonusowej chciałbym w tym odcinku wyróżnić przede wszystkim Ironmana i Kapitana Amerykę, którzy pomimo iż byli tylko ludźmi i mieli przez to dużo większe ograniczenia niż bohaterowie poziomu kosmicznego, potrafili stanąć z nimi w jednym szeregu i walczyć ramię w ramię, niekiedy nawet wcale nie odstając od nich poziomem. Dodatkowy punkt dla Ironmana za to, że w przeciwieństwie do kapitana Ameryki nie był wspomagany żadnymi substancjami, a był po prostu zwykłym człowiekiem, który dzięki swojemu geniuszowi i opatentowanej przez siebie technologii stał się potężnym obrońcą Ziemi, który uratował ludzkość przed zagładą. Ponadto Dormammu, który był tak potężny, że na pewno znalazłby się w górnej części tego rankingu, a skoro braliśmy pod uwagę Helę czy Ego, to jako przeciwnik doktora Strange'a powinien się tu znaleźć. Ale jednak jakoś nie mogę oprzeć się wrażeniu, że był on postacią tak bardzo epizodyczną, że branie go pod uwagę byłoby bez sensu. Być może powróci on na dłużej w Multiverse of Madness i wtedy w kolejnym takim zaktualizowanym rankingu, któreś miejsce mu przypadnie. I na koniec cały skład Strażników Galaktyki, którzy pomimo iż z osobna poza Gamorą nie przejawiają nadzwyczajnych umiejętności, to jednak jako skład fantastycznie się uzupełniają i potrafią pokonać niejedno kosmiczne zagrożenie. W tym miejscu na indywidualne wyróżnienie zasługuje Gamora, którą nie bez powodu nazywano najniebezpieczniejszą kobietą w Galaktyce. I prawdopodobnie gdybym tworzył kolejne miejsca w rankingu, to znalazłaby się ona zaraz za miejscem dziesiątym. Miejsce pierwsze: Thanos, nazywany również szalonym Tytanem. Najpotężniejszy antagonista w świecie MCU, mieszkaniec planety Tytan, którego marzeniem było przywrócenie stabilizacji w galaktyce i wyeliminowanie przeludnienia poprzez wybicie połowy istnień we wszechświecie. By osiągnąć swój cel, początkowo fizycznie odwiedzał liczne planety, zabijając połowę ich mieszkańców. Ale gdy dowiedział się o Kamieniach Nieskończoności i możliwości dokonania dzięki nim swego dzieła jednym tylko pstryknięciem palców, zapragnął je zdobyć. W tym celu sprzymierzył się między innymi z Lokim czy Ronanem Oskarżycielem, którzy to mieli mu dostarczyć konkretne kamienie. W momencie gdy obaj zawiedli, sam udał się na ich poszukiwanie. Był jedyną postacią, która władając mocą sześciu kamieni użyła jej dwukrotnie. Raz do osiągnięcia swojego celu, a potem do ich zniszczenia, by nikt już nie mógł jego dzieła odwrócić. Tworzenie listy postaci, które pokonał w bezpośrednim pojedynku, mija się z celem, gdyż w trakcie swojej krucjaty rozniósł niemal wszystkich. A jeśli tego nie zrobił, to tylko dlatego, że ktoś ten nie stanął bezpośrednio na jego drodze. Jedynymi postaciami, które stawiły mu większy opór lub zauważalnie go zraniły, byli Thor, Doctor Strange, Kapitan Marvel i Scarlet Witch. Aby pokonać jego i jego armię, wszyscy, dosłownie wszyscy znani nam dotychczas bohaterowie, musieli się zjednoczyć, a i tak niewiele zabrakło, by ponownie wyszedł z tej potyczki zwycięsko. Jako jedyny antagonista w MCU, poza baronem Zimą, faktycznie osiągnął swój cel i wymazał połowę istnienia we wszechświecie. Ponadto był na tyle silny psychicznie, żeby osiągnąć swój cel i zdobyć Kamień Duszy, poświęcił jedyną istotę, którą naprawdę kochał – swoją przybraną córkę Gamorę. Ponadto Thanos był najpotężniejszy zarówno władając mocą kamieni, jak i nie, co pokazał, gdy jego wersja z przeszłości mierzyła się w jednym momencie z Iron Manem, Kapitanem Ameryką i Torem, bez trudu stawiając im opór. Myślę, że pomimo tego, iż Marvel Cinematic Universe zmierza teraz mocno w stronę kosmosu, bogów i multiversum, przez Sonowi bohaterowie i złoczyńcy będą coraz silniejsi, to jeszcze długo nie doczekamy się tak potężnego antagonisty, jakim był Thanos. A jak waszym zdaniem powinien wyglądać ten ranking? Czy coś byście w nim zmienili? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. Wpadajcie też do mnie na fanpage Instagram. Do następnego!